Czy można wygrać Mistrzostwa Europy, nie kwalifikując się do nich? Okazuje się, że jest to możliwe, ale oprócz formy sportowej potrzebny jest splot niecodziennych wydarzeń. Tak też było w 1992 roku w przypadku reprezentacji Danii. Zapraszam na jedną z najbardziej niecodziennych opowieści w historii europejskiego futbolu. Był 30 maja 1992 roku. Rada Bezpieczeństwa Organizacji Narodów Zjednoczonych nałożyła na Jugosławię sankcje w związku z wybuchem wojny w tym kraju. Dzień później zareagowały FIFA i UEFA i wykluczyły wszystkie drużyny Jugosławii z rozgrywek piłkarskich ze skutkiem natychmiastowym. Było to bardzo kłopotliwe dla Szwedów, gospodarzy zaczynającego się 10 czerwca Euro 92, w którym w grupie pierwszej miała rywalizować reprezentacja Jugosławii. W związku ze wspomnianym wykluczeniem UEFA podjęła decyzję o zastąpieniu piłkarzy z Bałkanów Danią, która zajęła drugie miejsce w eliminacjach Mistrzostw Europy w grupie czwartej, ustępując popularnym Plawim. Dzięki temu w turnieju finałowym mogło uczestniczyć 8 zespołów narodowych, po raz ostatni w takiej liczbie. W mistrzostwach zagrała też Wspólnota Niepodległych Państw, która była nieco sztuczną reprezentacją byłego Związku Radzieckiego, który rozpadł się w 1991 roku. Kadry reprezentacyjne na turnieju w Szwecji liczyły 20 graczy. Duńczycy musieli działać w iście ekspresowym tempie, aby skompletować skład. Część piłkarzy Danii grających w ligach zagranicznych była na urlopach, ale wbrew obiegowej opinii panującej przez wiele lat po Euro 92 nie było ich aż tak wielu. 13 powołanych na turniej zawodników wywodziło się z Ligi Duńskiej, w której pozostawało jeszcze dwie kolejki do końca sezonu. Brøndby miało do rozegrania swój ostatni mecz w sezonie z BK Frem na 3 dni przed pierwszym meczem reprezentacji na Euro 92 z Anglią. W meczu BK Frem Brøndby wystąpili m.in. Kim Vilfort i Kim Christofte, którzy 3 dni później zagrali z Anglikami. Największa gwiazda Duńczyków Michael Laudrup z Barcelony był skonfliktowany z trenerem kadry narodowej Richardem Møllerem Nielsenem i ostatecznie nie pojechał na turniej. Z trenerem Nielsenem nie po drodze miał też brat Michaela Laudrupa Brian, który finalnie pogodził się z trenerem i na turnieju postanowił wystąpić. Konflikt braci z selekcjonerem wybuchł podczas eliminacji do Euro, kiedy Laudrupowie zarzucali Nielsenowi zbyt defensywną, wręcz bojaźliwą taktykę. Jak już wspomniałem, kadra Danii składała się z 13 zawodników z rodzimej ligi. Liga duńska na koniec sezonu 1991-92 zajmowała 15. miejsce w rankingu UEFA. Rok wcześniej Brøndby doszło do półfinału Pucharu UEFA, gdzie musiało uznać wyższość włoskiej Romy. Kadrę narodową na Euro 92 uzupełniało 4 piłkarzy z ligi niemieckiej i po jednym z angielskiej, francuskiej, tureckiej.
Przed mistrzostwami Duńczycy zagrali tylko jeden mecz towarzyski, remisując z reprezentacją Wspólnoty Niepodległych Państw 1-1 na stadionie Brøndby równo 8 dni przed pierwszym spotkaniem na Euro 92. Duńscy kibice nie mieli wobec swojej reprezentacji większych oczekiwań. Kim Vilfort wspominał po latach: nawet jakbyśmy przegrali 3 mecze po 5-0, to i tak nikt nie miałby do nas większych pretensji. Z kolei trener reprezentacji Danii Richard Møller-Nielsen planował, że w czerwcu 1992 roku zajmie się remontem kuchni w swoim domu. Duńczycy na turnieju finałowym znaleźli się w grupie pierwszej, gdzie zmierzyli się z gospodarzami imprezy Szwedami, a także z Francją i Anglią. I to właśnie z tą ostatnią przyszło zagrać podopiecznym Möllera Nielsena w pierwszym meczu rozegranym na stadionie w Malmö. Pojedynek ten nie był najlepszym widowiskiem i zakończył się bezbramkowym remisem. 28-letni Peter Schmeichel z Manchesteru United świetnie radził sobie w bramce, podobnie jak linia obrony, która powstrzymywała najgroźniejszych piłkarzy reprezentacji Anglii, Davida Platta i Gary'ego Linekera. Co więcej, to Duńczycy byli bliżsi wygranej, gdy w drugiej połowie piłka po uderzeniu Johna Jensena otarła się o słupek. Co ciekawe, Duńczycy nie przeprowadzili w tym spotkaniu żadnej zmiany. Jeśli podoba Ci się odcinek, zachęcam do pozostawienia łapki w górę i zasubskrybowania kanału. To pomaga w jego rozwoju, a mnie motywuje do jeszcze cięższej pracy. Dziękuję. Drugi mecz drużyna Möllera Nielsena zagrała ze Szwedami, którzy od początku dominowali, ostatecznie wygrywając 1-0 po golu Thomasa Brolina. Jeszcze bardziej niż piłkarze nie popisali się duńscy komentatorzy telewizyjni, którzy po ostatnim gwizdku ogłosili, że ich reprezentacja odpadła z turnieju. Jednak nie była to prawda, bo przy ewentualnym zwycięstwie nad Francją w ostatnim meczu grupowym i jednoczesnym zwycięstwie Szwecji nad Anglią, to Duńczycy mogli wyjść z grupy z drugiego miejsca. Nie było to jednak łatwe zadanie do wykonania, gdyż o sile reprezentacji trójkolorowych stanowili tacy piłkarze jak Jean-Pierre Papin, Eric Cantona i Didier Deschamps. W meczu z Francją nie zagrał podstawowy napastnik reprezentacji Danii, Kim Vilfort, który pojechał do Kopenhagi odwiedzić w szpitalu swoją 7-letnią córkę, chorą na białaczkę. Vilfort nie chciał wracać na mistrzostwa do Szwecji, ale córka przekonała go do powrotu. Duńczycy świetnie weszli w mecz przeciwko Francuzom, obejmując prowadzenie już w 8. minucie po mocnym uderzeniu z 10 metra Henrika Larsena, który urwał się obrońcom reprezentacji Francji. O dziwo, to Skandynawowie dominowali w pierwszej odsłonie meczu, ale ostatecznie nie udało im się podwyższyć prowadzenia. W drugiej połowie do roboty wzięli się Francuzi, ich przewaga przyniosła wyrównanie w 60. minucie po golu Papina. Duńczycy przetrwali napór trójkolorowych i wyprowadzili w 78. minucie zabójczą kontrę. Flemming Povlsen zagrał z prawej strony do Larsa Elstrupa, który idealnie wbiegł między dwóch obrońców reprezentacji Francji i z bliska pokonał Bruno Martiniego. Mecz zakończył się wynikiem 2-1 dla reprezentacji Danii.
Co przy zwycięstwie Szwecji nad Anglią dawało Duńczykom awans do półfinału z drugiego miejsca w grupie. Tam czekali Holendrzy, którzy wygrali grupę drugą przed Niemcami. Z Holendrami Duńczycy zagrali uważnie w obronie, wyprowadzając kilka groźnych kontrataków w pierwszej połowie. Już w piątej minucie jeden z nich przyniósł im bramkę. Brian Laudrup dośrodkował z prawej strony, a Henrik Larsen, ustawiony na długim słupku, pokonał strzałem głową Van Breukelena. Dennis Bergkamp wyrównał 18 minut później, ale Duńczycy jeszcze w pierwszej połowie zaskoczyli Holendrów po raz drugi. Po groźnej kontrze Ronald Koeman zmuszony był wybijać piłkę głową z pola karnego. Zrobił to jednak zbyt krótko i do futbolówki dopadł ustawiony na linii pola karnego niepilnowany Henrik Larsen, który silnym strzałem pokonał Van Breukelena. Duńczycy dzielnie bronili się aż do 86 minuty, kiedy to pomarańczowi wykonywali rzut rożny, a z zamieszania w polu karnym skrzętnie skorzystał Frank Rijkaard, doprowadzając do remisu 2-2 i do dogrywki. W niej dominowali podopieczni Rinusa Michelsa, ale pudłowali w dogodnych sytuacjach lub też dobrze bronił Peter Schmeichel. Doszło do karnych. Duńczycy okazali się w nich bezbłędni, a Holendrzy pomylili się raz. Uderzenie Marco van Bastena obronił Peter Schmeichel. Decydującego karnego strzelił Kim Christofte z Brøndby, wprowadzając Danię do finału Euro 92. W finale na Duńczyków czekali mistrzowie świata, Niemcy, którzy uporali się w półfinale ze Szwedami, zwyciężając drużynę Trzech Koron 3-2. Finał rozegrano na stadionie Ullevi w Göteborgu w obecności blisko 38 tysięcy widzów. Niemcy przez większość meczu prowadzili grę, a Dania swoją taktykę opierała na szybkich kontratakach. W 18 minucie Andreas Brehme stracił piłkę na rzecz Poulsena, tuż przy linii bocznej na wysokości pola karnego. Ten wycofał piłkę do nadbiegającego Johna Jensena, który uderzył mocno, zaskakując Bodo Illgnera. Niemcy zaciekle atakowali, ale w bramce stał Peter Schmeichel, który doprowadzał do frustracji swoimi świetnymi interwencjami największą gwiazdę drużyny Bertiego Vogtsa, Jürgena Klinsmanna. Dania przetrwała napór mistrzów świata i wyprowadziła akcję, która zadecydowała o końcowym wyniku. Piłkę głową do ustawionego na 25 metrze Kima Vilforta zagrał rezerwowy Christiansen. Vilfort poszedł odważnie między Helmera i Brehmego, dobiegł do pola karnego, znajdując lukę między wspomnianą dwójką i uderzył w kierunku bramki. Piłka odbiła się od lewego słupka i wpadła do siatki. Dania wygrała 2-0 i zdobyła sensacyjne Mistrzostwo Europy. Po finale Berti Vogts podsumował w dość mocnych słowach grę swojej drużyny, mówiąc, że po stracie pierwszego gola jego podopieczni zachowywali się jak bezgłowe kurczaki. W całkowicie odmiennym nastroju był Richard Møller-Nielsen, który był podwójnie zadowolony. W czerwcu 1992 roku zdobył Mistrzostwo Europy, a w domu czekała na niego odremontowana kuchnia, gdyż ostatecznie zatrudnił profesjonalną ekipę z braku czasu. Bohater finału Kim Vilfort wrócił do Kopenhagi, by opiekować się chorą córką Line. Historia ta nie miała jednak happy endu, gdyż Line zmarła kilka tygodni po finale.
Wygranie Euro 92 przez Danię to jedna z największych niespodzianek w historii futbolu. Był to jednak sukces ponad stan, o czym świadczą późniejsze wyniki reprezentacji Danii. W eliminacjach Mistrzostw Świata 94 Duńczycy zajęli w grupie trzecie miejsce, ustępując Hiszpanii i Irlandii, nie wchodząc tym samym nawet do baraży. Na Euro 96 Duńczycy pojechali, ale na turnieju finałowym nie wyszli z grupy. Na tym koniec, jeśli chodzi o opowieść o wystrzale duńskiego dynamitu w 1992 roku. Dziękuję za obejrzenie odcinka i zapraszam na kolejny. Zachęcam też do odwiedzenia strony Futbolowe Wzloty i Upadki na Facebooku, gdzie publikuję piłkarskie historyczne ciekawostki.